Oh, it's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a oh, it's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a oh, it's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a oh, it's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a oh, it's a setup, it's a setup, it's a setup.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku z nowej serii, która się tutaj pojawiła. I póki co po pierwszym odcinku wi- widzę, że jest bardzo pozytywny odbiór, także kto wie, może seria się przyjmie na stałe na kanale. No i też pod ostatnim odcinkiem wybraliście misję krótkiego tripu i właśnie tę misję w tym odcinku będziemy sprawdzać. Zobaczycie, ile na tych misjach można zarobić, ile zdobędziemy respektu, poznacie kilka fajnych porad, które w tych misjach pomagają. Także znowu tutaj wszystko sobie rozbierzemy na czynniki pierwsze. Dodatkowo jeśli chcesz, żeby ta seria pozostała na tym kanale, no to możesz zostawić też łapeczkę w górę pod tym filmem, żeby dać mi w ten sposób też znać, że seria ci się podoba. Zachęcam też do zostawienia subika, dokładnie, dokładnie tak jak to teraz widzicie na ekranie, żeby nie przegapić kolejnych filmów z tej serii. A my może już tutaj przejdźmy do części właściwej tego filmu. Krótki trip to bardzo wyjątkowe misje, dlatego bo możemy je rozegrać Franklinem albo Lamarem w G T A Online. Dzieje się to na zasadzie tego, że nasze postacie palą blanta w studiu nagraniowym doktora Dre, a następnie przez potężną fazę wcielają się w umysły Franklina i Lamara. Nie pytajcie, nie wiem co tam było dosypywane, ale ogólnie cały zamysł mi się podoba, no bo jest to taki typowy rockstarowy humor. Poza tym do tej pory nie ma takiej misji w online, gdzie możemy sterować inną postacią niż swoja, tym bardziej jakąś postacią z kampanii, co jest bardzo fajną rzeczą. Jedynie jeszcze jest tryb adwersarza, gdzie też można tymi postaciami sterować, ale w każdym razie jest to rzadkość. Żeby wystartować tę misję, wystarczy wejść w menu Rozegraj akcji i następnie w zakładce misje odszukać krótki trip. Misji jest trzy i warto rozegrać każdą z nich jako Franklin i jako Lamar, ponieważ za ukończenie tych misji pierwszy raz mm, daną postacią dostajemy wypłatę sto tysięcy dolarów od jednej z nich, czyli za rozegranie całości obiema postaciami możemy zgarnąć łą-, łącznie sześćset tysięcy dolarów. Jest to bardzo fajna sprawa, zwłaszcza dla początkującego gracza, bo właściwie możecie w tę misję wejść z marszu. Od tego, kim będziecie grać, zależy też, kto jest hostem misji. Host zawsze jest Franklinem, z kolei osoba dołączająca jest Lamarem i warto to zapamiętać przy robieniu tych perek. Misje mają także stałą wypłatę wynoszącą pięćdziesiąt tysięcy dolarów za jej ukończenie, która w żaden sposób od niczego nie zależy. Po prostu rozpoczynacie misję, kończycie i to tyle, żadna filozofia. Nie ma tutaj czegoś takiego, że jak będziecie dużo czasu spędzać w tej misji, to dostaniecie dużą wypłatę.
E, misje też nie sprawiają jakiejś większej trudności, jednak i tutaj warto wiedzieć o kilku rzeczach, dlatego przechodzimy do porad. Pierwsza rzecz to to, że misji jest trzy, nazywają się one Niech się jara, O G Kush i Posiany Kapitał. Jak już wspomniałem, misje mają stałe wypłaty, ale najszybsza do zrobienia i wydaje mi się też najprostsza to Posiany Kapitał. Te misje robiliśmy zazwyczaj w czternaście minut z cutscenkami, a dla porównania Niech się jara robiliśmy zazwyczaj w siedemnaście minut, a O G Kush w szesnaście minut. Różnica może nie jest jakaś kolosalna, ale myślę, że warto to zaznaczyć w tym odcinku. Druga rzecz to to, że w misji Niech się jara na etapie przejęcia pick-upa z działkiem warto jechać plażą, tak jak to teraz widzicie na ekranie, aż do samego celu. Pomaga to uniknąć sporą liczbę wrogów i zaliczyć kolejny checkpoint. W tej samej misji, kiedy już zabierzemy furgonetkę, to warto schylić się w pojeździe, aby jak najmniej nasza postać obrywała od atakujących nas przeciwników. Warto też w tym momencie zjeżdżać z drogi, aby tych przeciwników unikać jak najwięcej. No i czwarta i ostatnia porada to to, że w misji Posiany Kapitał prawie na samym końcu warto skupić się na osobie, która jest zaznaczona czerwonym celownikiem na minimapie. E, Gdy tylko się zjawimy, no to będzie chciała jak najszybciej wejść na dach, aby, aby się ukryć. I warto ją szybko zdjąć, żebyśmy po prostu po wyeliminowaniu reszty wrogów nie musieli za nim tyrać na dach, a potem z niego schodzić, bo to zabiera bardzo dużo czasu. Tak to zabijamy go szybko, zabieramy klucze i właściwie kończymy całą misję. No to tyle porad. Jeśli macie jeszcze jakieś inne, o których nie wiem, a które są warte uwagi, no to możecie o tej poradzie napisać w komentarzu, a ja takie będę doklejał do przypiętego komentarza z nickiem autora. No to teraz zarobek. Pewnie jesteście ciekawi, ile zarobiłem na godzinę. No i tutaj zasada była taka, że robiłem tą misję najkrótszą, czyli posiany kapitał. A jak jesteście ciekawi całego godzinnego zarobku, jak to wszystko przebiegało, no to sprawdzałem to na live'ie, więc w opisie pozostawiam link do tego live'a, na którym możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. No i na godzinę wyszło nam tego zarobku dwieście tysięcy, no czyli no niestety tutaj <laughs> szału nie ma, e, nawet przy jakiejś trzykrotnej premii. A respektu zarobiliśmy na godzinę dwadzieścia pięć tysięcy, czyli tutaj już troszeczkę nieco lepiej. Winki wpisujemy do tabel, no i wraz z postępem serii będzie się ona zapełniać i będziecie widzieć te różnice między poszczególnymi akcjami. E, Jak chcecie obejrzeć poprzedni odcinek, e, to możecie kliknąć w kartę w prawy górny róg. I jeszcze tak dodatkowo tutaj nadmienię, że zlecenia klubu, które sprawdzaliśmy w poprzednim odcinku, są na premii razy dwa i wynik, który jest w tej tabeli, też jest liczony na tej premii. Jednak nie jest to premia tygodniowa, ale według Rockstara też jest czasowa, czyli za jakiś czas ma zniknąć. Może ona być naprawdę w G T A bardzo długo, nie wiemy, kiedy ją Rockstar zabierze, więc dopóki ona trwa, no to wynik w tabeli pozostaje liczony jako razy dwa, a jak premia zniknie, no to wtedy skorygujemy tabelę o połowę tej kwoty. E, Póki co premia czy nie, no to akcja, którą sprawdzaliśmy w tym odcinku, wypadła gorzej zarobkowo, ale o wiele lepiej pod względem zdobywanego respektu.
No to podsumowując, i pierwszym bardzo dużym, bardzo fajnym plusem jest to, że te misje mają wyzwania. Jeśli ukończycie wszystkie te trzy misje jako Lamar i jako Franklin, no to dostaniecie za to sześćset tysięcy, sto tysięcy od jednej takiej misji. Bardzo fajna sprawa, zwłaszcza dla początkujących graczy, ale myślę, że dla osób, które już dłużej grają w G T A, a jeszcze tych misji nie robiliście, to dla was też jest to spoko sprawa i warto te sześćset tysięcy sobie zgarnąć. Drugim plusem jest to, że mamy tutaj dosyć dobrą ilość respektu. Naprawdę fajnie można sobie podbić level i jak będzie wlatywała jakaś premia, no to wiadomo, że tego respektu będzie jeszcze więcej i będzie on w pokaźnej ilości. Trzecim plusem jest to, że można zagrać postaciami z fabuły, a tylko w dwóch takich aktywnościach w G T A Online możemy to robić. Jeszcze w jednym trybie adwersarza, także to też zaliczamy, zaliczamy do plusów. Czwartym plusem jest to, że te misje nie wymagają posiadania czegokolwiek. Tak jak w poprzednim odcinku, żeby zrobić, żeby hostować misję zlecenia klubu, to musieliście mieć klub motocyklowy. Tutaj totalnie nic nie musicie posiadać, po prostu wchodzicie w menu i tę misję odpalacie, albo po prostu dołączacie do waszego znajomego. No i ostatnim plusem są cutscenki. Bardzo fajnie, że Rockstar coś takiego robi i mam nadzieję, że na tym nie poprzestanie. Cutscenki są dosyć długie, opowiadają ciekawą historię, są też dosyć takie przyśmiewcze, z takim rockstarowym humorem i nawet można się od nie, z nich dowiedzieć bardzo dużo ciekawych rzeczy, jak chociażby to, że Franklin ma dzieci, także dużo się pozmieniało w fabule, także to też jest bardzo fajny plus. Ale też cutscenki bym zaliczył do minusu, bo mają tą też gorszą stronę. Bo jeśli tutaj patrzymy pod względem zarobku na tę misję, to cutscenki naprawdę strasznie, ale to strasznie te misje wydłużają i niestety tych cutscenek nie można pominąć. A poza tym, jeśli będziecie grindować pieniądze albo respekt, co jest w sumie bardziej sensowniejsze, no to już za którymś razem można tymi cutscenkami, których zaznaczam nie da się pominąć, no to już można tak troszeczkę żygnąć, także też zaliczyłbym to do, jakiś, do takiego minusu. No i drugim minusem i ostatnim jest zarobek. Jak widzicie, mimo to, że dostajemy od jednej takiej misji nawet sto tysięcy na premię razy dwa, to jednak yy, zarobek wypadł gorzej niż zlecenia z poprzedniego odcinka. Także tutaj niestety minus pod tym względem. No to tyle w odcinku drugim, a w odcinku trzecim sprawdzimy sobie którąś z tych dwóch rzeczy, którą teraz widzicie na ekranie. Także napisz w komentarzu, która tobie bardziej odpowiada i ta, która będzie miała więcej głosów, no to tą aktywność sprawdzimy sobie w kolejnym odcinku tej serii.
We got to get on the ground.